Psalm trzydziesty czwarty. Dawida, kiedy obłęd udawał przed Abimelekiem i wygnany przez niego odszedł. Błogosławić będę Pana w każdy czas. Zawsze chwała Jego będzie na ustach moich. Panem będzie się chlubić dusza moja. Niech usłyszą uciśnieni i rozradują się. Wysławiajcie Pana razem ze mną, razem wywyższajmy Jego imię. Szukałem Pana i wysłuchał mnie, i ocalił mnie od wszystkich strachów moich. Spojrzeli na Niego i rozjaśnili się, i twarze ich nie były zawstydzone. Oto ubogi wołał, a Pan usłyszał i ze wszystkich jego ucisków wybawił go. Rozłożył się obozem anioł Pana dookoła bogobojnych i wyswobodził ich. Zakosztujcie i zobaczcie, jak dobry jest Pan. Szczęśliwy jest mąż, który w nim szuka schronienia. Miejcie bojaźń pańską, święci Jego, bo tym, którzy się Go boją, nie zbywa na niczym. Lwięta ubożeją i głód cierpią, ale uciekającym się do Pana nie zabraknie żadnego dobra. Pójdźcie, synowie, słuchajcie mnie, nauczę was bojaźni pańskiej. Kto jest ten człowiek, który żyć pragnie i miłuje dni swoje i chce zaznać szczęścia? Uchroń język twój od zła i wargi twoje od mowy zdradliwej. Odwróć się od zła, a czyń dobro. Szukaj pokoju i idź za nim. Oczy pańskie zwrócone są ku sprawiedliwym, jego uszy ku ich błaganiu. Oblicze Pana przeciw złoczyniącym, aby starł z ziemi pamięć o nich. Wołali sprawiedliwi, a Pan wysłuchał ich i ze wszystkich utrapień ich wyzwolił. Pan jest blisko ludzi skruszonego serca i złamanych na duchu zbawia. Wiele jest nieszczęść sprawiedliwego, ale ze wszystkich wyzwoli go Pan. Chroni wszystkie kości jego, żadna z nich nie będzie złamana. Nieprawy zginie przez swoje zło, a którzy nienawidzą sprawiedliwego, będą ukarani. Pan odkupia duszę sług swoich i nie zazna kary, ktokolwiek w nim szuka schronienia.